Siemano ludziska, jestem Patryk i witam was w małym filmiku informacyjnym na temat kolejnych filmów. Na, nadchodzi fala pytań odnośnie Q and A. Będzie Q and A. Link do Aska w opisie. Ogólnie chcę, żebyście zadawali pytania na Asku, bo pytania w komentarzach na Facebooku lub w filmikach nie, nie chce mi się zbytnio czytać. <clears throat> Znaczy, czytam każdy komentarz, ale yy, zbytnio nie jestem za tym, żeby pytanie było w komentarzach pod, pod portalami. Yy, Minecraft. Nie będę nagrywał całych, tylko właśnie będę nagrywał codzienność Steve'a, yy, jakieś, nie wiem, Mission Impossible, nie wiem. Nawet jak jaskinie będę zwiedzał, to będę zwiedzał tak jak teraz robię takie urywki do muzyki, to będę tak robił. E, audiologów będzie coraz więcej. E, Battlefieldy będą mm, raz na dwa dni. League of Legends, League of Legends będzie raz na dwa tygodnie lub dwa razy. Mm. Minecraft, no Minecraft będzie dość często. Co tu jeszcze mogę dać? Wolfenstein będzie raz w tygodniu. I właśnie kierownica. Dostałem kierownicę od ciotki. Nie pamiętam już nazwy. Wyrzuciłem karton. Kierownicę dostałem, więc będę nagrywał e, gry wyścigowe teraz i ogólnie jakieś symulatory, nie wiem, mogę nagrywać nawet Euro Truck Simulator, jak chcecie. I mm, wiecie, jeśli filmik ten się podobał, choć że pewnie i tak nie podobał wam się, to wiecie, fapeczka ładnie w górę, także taki kciuk, taki, taki wychacz tak dzika, tak jak to takie zacytowałem teraz Nitrusia, taki wychacz dzika. Yy. No. I to tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro. I ja wam chcę już powiedzieć takie, takie z uczuciem takim siemano. No, więc siemano.